Ona po prostu przyszła poprowadzić lekcję, a klasa przywitała ją drwinami. Lu Ann była Marines, teraz nauczycielka. Pierwszy dzień kompletna porażka. Uczniowie śmieją się, są chamscy, Emilio rzuca sprośne teksty. Ona wychodzi, ale wraca w nowym stylu. Pisze na tablicy: jestem Marines. Znam karate. Młodzież zamiera. Uczy ich walczyć, rozdaje piątki tak po prostu. Następnego dnia owacje, ale dalej karate nie będzie. Tylko czasowniki. Uczniowie kręcą nosami i wtedy ona pisze: chcemy umrzeć. Klasa wybucha dyskusją. Złapała ich nieszablonowo. Dyrektor wściekły, złamanie zasad. Ale Luan się nie poddaje. Wbija im do głów gramatykę przez zdania typu nigdy nie strzelaj do sąsiada. A potem poezja. Nagroda. Park rozrywki. Uczniowie w ekstazie. Tylko Emilio się buntuje. Ona chodzi do domu Raula, widzi biedę, ale też miłość rodziny. W klasie oskarżają ją o donosicielstwo, ale ona mówi wprost. Wybór należy do was. Chcecie, rzućcie szkołę. Chcecie, walczcie. I nagle odezwał się Emilio. Dołącza do dyskusji o poezji. To pierwszy krok. Młodzież zaczyna czytać Dylana, pisać eseje. Raul promienieje od pochwał. Coli marzy, ale wyrzucają ją z powodu ciąży. Luan jest wściekła. Dzieli się z uczniami swoim bólem. Aborcja po toksycznym małżeństwie. Jest szczera i młodzi zaczynają jej ufać. Ale wszystko niszczy tragedia. Emilio prosi o pomoc. Chcą go zabić. Luan namawia, by poszedł do dyrektora. Ten wyrzuca go za nieprawidłowe wejście do gabinetu. Rano przychodzi wiadomość. Emilio został zastrzelony. Klasa rozpacza. Luan postanawia odejść. Uczniowie są w szoku. Raul krzyczy: a my? Zostawiasz nas? Ona milczy. Ale na pożegnalnej lekcji cała klasa się jednoczy. Czytają jej wiersze, proszą, by została, grożą, że nawet przywiążą ją do krzesła. Ona się poddaje, śmieje i płacze jednocześnie. Te niebezpieczne umysły znalazły swojego nauczyciela, a ona tych, dla których warto walczyć.